Siemka Temka, witam was na kolejnym odcinku.
Siemka.
Ze żoną. No, dawaj.
Do niego muszę iść, tak?
Tak, tak. Dzisiaj kończymy tutorial, mam nadzieję. No, dawaj, bierz misję od niego. I teraz...
Mhm.
Teraz musisz do tego kolejnego gościa podjechać.
Wiem.
No, barierkę masz przed sobą.
Mm.
Mm, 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 barierkę masz.
Czemu mam barierkę?
No to pojedź. O... <laughs> Jezu.
Aha, tędy.
A, no tak. To było mało sprytne.
<laughs> No, nie widziałam.
No. Dobrze. Dostałeś trzy dni premium. O, to teraz musimy grać na humor.
<laughs> Najgorzej.
Dobra, to, to jest nudne. To, to, to pomiń to. Tego nie klikaj. I co? Koniec? Nie, jeszcze masz tam.
Już przeszłam tutorial, koniec serii.
Welcome to Albion. A czekaj, kliknij. Welcome to Albion, co tam jest? No, kliknij. Mm, nie.
Mm.
Nie, nie, nie. Zostaw to. Idź do tego drugiego gościa w mieście, co masz wykrzyknik.
Gdzie mam wykrzyknik?
No, mapę sobie odpal, jak nie widzisz. No, tam o.
Gdzie tu?
Nie, wykrzyknik.
A, tu.
No, tu byłaś.
No gdzie ty masz drugi wykrzyknik?
No, drugi masz tu.
A, nie widziałam go.
Jezu. No, dobrze.
No.
Jak ty nie widzisz takich wielkich rzeczy.
Czemuś? Nie widziałam tego.
No, już minęłaś gościa. No. O, tutaj. No. No. Okej. Okay. Return to... O, no. To nieźle. No, complete. Nie pamiętam, który quest. O, Gathering progress. Albo kliknij w niego. Pokaż, co on to ma. Nie, to nie. To zostaw.
A to zbierać muszę.
Ale on ma jakieś takie misje. Czekaj, gdzieś to była misja. Idź do tego pierwszego. Gdzieś to była misja, która ci jeszcze daje coś tam. Dungeona trzeba było jakiegoś zrobić. No, kliknij w niego. Kliknij w niego.
No przestań krzyczeć.
Combat, kliknij. No. O, jest nagroda jakaś, no to dawaj.
Mhm.
No, accept, tak.
Akcept.
Teraz musisz iść na ekspedycję, ale pierw idź do skrzynki. Taka wielka skrzynia jest w mieście.
Tu gdzie wszyscy stoją?
Wielka skrzynia w mieście, tak, tu. I zrzuć osiołki.
No czemu osły mam im oddać?
No zrzuć je. No. I dawaj teraz na ekspedycję.
No. To tą ręką rób. Tą, co obsługuje klawiaturę.
Hmm.
No i dawaj ekspedycję. No.
No.
Będzie beka.
Czemu?
No, będziesz walczyć.
Tak?
No.
Z kim?
Teraz tak.
O, czekaj, bo ja muszę iść gotowa do walki. Z nim będę walczyć?
Nie, to jest gościu, który ci mówi witaj grunostaju. No, weź sobie zjedz jedną zupkę.
Tak.
Dwójkę naciśnij, dwójkę naciśnij, tak. I teraz, no idź dalej. I walcz z przeciwnikami po kolei, wszystkich pokonaj.
Nie widzę przeciwników.
No, zaraz zobaczysz, jak ci wpiorą.
O, tu te szczury.
No, tak, szczury pustynne.
Ja im wpiorę.
<laughs> No już nie żyją, no.
No co?
Musisz iść dalej.
O, tutaj są.
Pamiętaj, że możesz korzystać z swoich potężnych umiejętności.
No, kulą ognia ich.
No ale jak ich nie przerywasz, to więcej biją.
No.
No. No już, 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 spokojnie, nie żyją. Tam się nie da.
No widzę.
No tu masz zejście.
No, tutaj są takie dziwne, niewyraźne te mapy.
No. No jak niewyraźne, no.
Nie widzę tych rzeczy.
No masz mapę tutaj, po prawej na dole.
No.
Jak nie wiesz, co się dzieje, to tam patrzysz. Niewyraźne rzeczy. A co dopiero jak będziesz musiała z przeciwnikami walczyć prawdziwymi?
Co, to nie są prawdziwi?
No to są... To jest komputer. A jak będziesz miała graczy,
Hmm.
którzy będą sprytniejsi? O, na przykład miałaś unikać tego.
Jak się robiło unik?
No idź po prostu do tego miejsca.
Tak?
No. Na tej postaci nie masz uników.
O, szczury. O, nie trafiłam w nie.
Tak, tylko że nie trafiłaś. Tam, gdzie masz myszkę, ten znacznik, to tam trafiasz Q.
No. Dobrze.
No, rzuć Q w nich. Nie trafiłaś? No, rzuć Q w nich.
Trafiłam.
O, widzisz? No, odsuń się, odsuń się.
No.
No i znowu dup. Jezu, ty masz reakcję słonia. No weź, jak on w ciebie celuje, jak on w ciebie celuje, to zejdź na bok.
No strzelam w niego!
Czerwony nie leczy. Ci widzowie znowu będą pisać.
No i co?
No bo to ma zasięg ograniczony. To jak za daleko wycelujesz, to ci doleci na maksymalny zasięg.
To oni mi pisali, że czerwony nie leczy?
Tak, widzowie ci pisali.
A no coś było.
No przestań klikać wszystkie przyciski naraz.
Zawsze miałam takie taktyki w grach.
No to tutaj to nie działa.
Hmm.
Właśnie się ucz, co robi który.
Widziałeś, jak ich wzięłam?
No, ładnie.
No.
Jeszcze trochę i będziesz, będziesz super graczem.
No. No.
No, okej, daj. Tutaj coś jest ukrytego.
Czemu nie mogę iść? O, idzie.
No, tu masz coś ukrytego.
Gdzie tu? W tym jajku?
O nie, nie, jednak nie.
Nie. Co?
Nie, jednak nie ma. No.
Możesz zaczynać z, z E. Największy, największy damage. Ale nie, nie klikaj tego E tak.
No już! Mógłbyś nie pukać?
No tak robisz.
Efekty robisz z mikrofonem złe.
No.
A mogę tu na ośle jeździć?
D. Nie, <laughs> nie możesz.
Czemu?
No nie klikaj tego E dwa razy.
No przestań.
No nie mogę. Jak naładujesz, to robisz więcej obrażeń.
Mhm.
No. A ty. To nie jest Tekken.
No i czemu?
To nie Tekken. No i pa, leci.
No.
Duf, patrz, prawie go zabiłeś.
Mhm.
Jednym strzałem. Beka.
No przecież...
Możesz ich też po kolei pobiegać koło nich, aż się...
A ja muszę na niego kliknąć.
No.
No.
Możesz ich też zebrać po kolei wszystkich. O, nie trafiłaś.
No, widzisz.
Co? Co? Widzę. Nie trafiłaś. Możesz też tak biegać, żeby oni się zebrali w jedno miejsce wszyscy i wtedy ich wszystkich razem lejesz.
Mhm. Tak?
Ale nie klikaj wszystkich przycisków naraz.
No przestań.
To nie działa, no.
Przestań na mnie krzyczeć.
No zrozum to, że jak będziesz walić klawiaturę pięścią, to idź...
Zaraz nic nie będę grała.
<laughs> to ci nie pomoże. No, skrzynkę otworzyłaś z pieniądzem.
Widzisz.
pięćset dwadzieścia silvera.
Jak to zrobiłam?
No, rozwaliłaś ją.
Mhm.
pięćset dwadzieścia silvera było. O, okej.
A, zapomniałam się.
Że to nie...
No.
Strzałkami się biega. O, masz mini bossa. No, walcz z nim. No, chociaż prosty jest. No, czemu nie używasz umiejętności?
Używam.
Czemu je rzucasz gdzieś w przypadkowe miejsce na mapie?
Co? Co robię za miotacz ognia? To ja czy on?
On!
No.
No to uciekaj od tego, nie stój w tym. Czemu nie używasz potężnej umiejętności na E?
Używam.
Nie użyłaś ani razu.
Zabiłam go i tak.
Dobrze. <laughs> Jezu, pierwsza walka z graczami będzie straszna.
Czemu?
Muszę cię tam podpuścić.
Nie.
Tak. No dawaj te E.
No daję.
No widzę właśnie, jak W klikasz cały czas.
A, nie trafiłam.
Odsuń się, odsuń się. No i dup.
Nie zdążył mi odejść.
No jak, nawet nie kliknęłaś.
Kliknęłam.
Nie. Tak, o nie, o nie, zaraz mnie uderzy, o nie.
No.
O, uderzył. Czemu nie atakujesz?
Atakuję.
Tylko najsłabszymi atakami.
No jak dałam E.
Teraz. Nie, nawet nie użyłaś.
Użyłam.
No widzę, że nie użyłaś. A masz na dole, jak użyjesz czegoś, to ma... O, to ma czas odnowienia. No. I dalej robisz autoataków, najsłabsze obrażenia.
No ku robię.
No teraz.
Nie.
No tak.
Widzę, kiedy robisz kół, mnie nie oszukasz.
No.
No co?
Szczury. A nie, to nie są szczury.
Już powoli się zbliżamy do końca ekspedycji. I dzwony kościelne oczywiście dzwonią.
Mhm. Ale przy zamkniętym oknie dziś nie dam rady.
Tak?
No.
Jest za gorąco?
Mhm.
No już nie żyje. Jak ci się wyświetla, że ten, że dostałeś pieniądz, to zwykle już nie żyją.
No i co? I daję E i nie ten.
No i teraz dajesz E.
No.
No. Cały czas klikasz nie te klawisze, co chcesz.
Nie, klikam dobre.
No to <laughs> daj i daję E i nie działa.
No. Tak.
No.
Czekam, aż mi się odnowi.
No to możesz sobie skorzystać z tej umiejętności też. Na razie masz tą ustawioną na R, która ci przywraca życie i buty tak samo.
Trafię go przez beczkę.
No tak.
Uuu.
Buty też ci przywracają życie, jak będziesz używać F.
A to jest tak nie pod ręką.
No jak nie, wszystko jest pod ręką.
Może dla praworęcznych.
<laughs> To sobie możesz przestawić.
Mhm.
No, no wyszłaś i weszłaś z powrotem. Nie, nie mogę.
No bo myślałam, czy to mój, czy to jego.
Nie mogę, nie mogę. No to przecież grasz już trochę. To widzisz, jak wyglądają twoje. Miałaś chociaż raz taki stożek, jak on?
Nie.
Czerwony nie leczy, pamiętaj.
<laughs> To weź.
Znowu go nie bije niczym, tylko e, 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 e.
Przestań. No już skończyłeś.
To ja muszę ci taką postać za ten, co ma silne autoataki dać. Wiesz robić. E, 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 e. No co? No, dla ciebie taka będzie dobra, jakaś z mieczem.
Ja lubię dynamiczne, przecież zawsze wiedziałeś, że ja lubię dynamiczne.
No to to jest dynamiczne i tak stoisz w miejscu.
No.
O, ja cię.
No.
Czterech zabiłaś jednym strzałem. No i nie trafiłeś. Sku. No Jezus, przestań tą myszką tak miotać po ekranie. To tam spada, gdzie wcelujesz.
No bo to tak długo się ładuje.
No, użyj butów, użyj butów, użyj butów.
Co on, co oni mi tu dali?
To nie, to było ich.
Tak.
Umarli razem z tym. No, tam jest boss za rogiem.
Tu? To jest boss?
Tam jest boss.
A, a to kto to jest?
No i dup, przerwie ci. Bo stałaś w tym.
No kto to jest?
Ten, kto go bijesz? To jest zwykły jakiś chłopek z tarczą.
No.
Znowu stałaś. Wychodź z tego.
Przestań. I to z innymi się tak bije, to by byli inni gracze.
Inni gracze by unikali twoich umiejętności.
Tak lipa.
<laughs> <laughs> To jak ty nie unikasz.
Co?
Ua, duf najsłabszego, najmocniejszym.
Co?
<laughs> Aż go wygięło w pół. Widziałaś? Bierz pieniądz po nim.
Co?
Ja muszę tutaj ocenić twój styl gry i będziemy dopasowywać do ciebie umiejętności.
To jest ten boss?
Będziesz chyba grać łukiem jednak.
To jest ten boss?
Tak, to jest boss.
Tak.
Tylko musisz unikać, bo... Mm.
Batem jeździli.
Jak będziesz stać, to, to będziesz miała problemy z zwycięstwem. Jak będziesz stać we wszystkim, co on rzuca. O jacie.
Mm.
Butów użyj na leczenie. O, wyszłaś przez przypadek pierwsza z życiu.
Przestań, nie trafiłam!
Strzeliła przypadkowe miejsce umiejętności.
Oj, co tu się stało?
Nie, nie uciekaj. Bo A nacisnęłaś.
Tak?
No, nie naciskaj A. No, naciśnij Q na niego, proszę.
Nie.
Proszę. No, dawaj, masz wszystkie umiejętności, używaj ich.
Przestań na mnie krzyczeć.
No, bomba plomba.
No.
Ładnie. Zabij ich, zabij ich już, żeby było.
No poczekaj.
No, zabij ich. Tak, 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 no. Ładnie. No jeszcze dwóch tylko. A, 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 a. Może ci taką postać, co z, z autoataków bije.
O, zostało coś po nim.
Czapka, no, bierz ją.
A nie mam taki?
Nie masz takiej. Bierz pieniądz, pieniądz leży, pieniądz, tam też do góry. Pieniądz, pieniądz, pieniądz.
Gdzie? Tu?
Tak, tu.
To?
No, wychodź, wychodź, wychodź. Już, już wystarczy. To mocne wrażenia były, no.
<laughs> Ty jesteś niedobry.
<laughs> O ja cię. Petarda.
Co petarda.
Nie, ty musisz mieć jakąś z mieczem. Wiesz co robić, ciach, ciach, ciach.
No.
Tak jak lubisz. No, idź do niego z powrotem. Możesz siąść na osiołka.
Ale to nie ten mi dał.
Możesz siąść na osiołkę.
No.
Musisz do znaku zapytania wrócić teraz. No, gdzie jest znak zapytania? Cyk.
Już nie rób ze mnie.
<laughs> No co? <laughs> Tak robisz z tą mapą. No, dawaj. Jest cyk, no. Pięknie.
Już koniec tego tutorialu.
Nie, czekaj, jeszcze. Następny weź. No wejdź tam. No, combat. No, open world. Tak, kliknij. I equip. O, no, kliknij. Use learning points to kill mobs. O, dobra, no. Weź, weź, przestań klikać na chwilę, przestań.
Nic nie klikam, jeżdżę sobie na ośle.
Już?
No.
Skończyłaś? No.
Mm.
Wejdź w bronię. No. Przesuń sobie, przesuń sobie, przesuń sobie w lewo drzewko.
O tak, no. Teraz do góry, do góry. I teraz zobacz broń.
Mhm.
Tu, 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 tu. Czekaj. Eee, to mnie, tą do góry, zobacz. Tą, o, no, kliknij, kliknij. Naucz się. No. Cyk, no. Dobrze.
A to tak wszystkich mogę się nauczyć?
Nie. I teraz czekaj. I yy, armor jeszcze. B. No, przejedź znowu.
No.
No, przejedź do góry. I tutaj kliknij. I odblokuj. Odblokuj. No, cyk. Ładnie. Bardzo ładnie. Teraz mm, co tutaj mamy? Mamy się ubrać na trójkowo. No ja cię. Hmm.
W sensie to mam mieć trzeci poziom? Czy co?
Zastanaw się. Chcesz grać tym, tym ognistym, czy chcesz zmienić?
Na razie umiem tego, to chcę tego, no.
Dobrze. No to teraz idź do sklepu. Czekaj, musimy się ubrać te trzy wszystko. No. To idź do sklepu.
To był sklep?
Do sklepu. Jak nie wiesz gdzie, to sobie kliknij mapę. No, gdzie jest sklep?
Tu. Nie.
Nie. No, gdzie może być sklep? Jaka ikonka ci się...
Tu.
No, dawaj, idź tam.
A gdzie ja jestem?
No, tam gdzie masz niebieską strzałkę.
Tu jest. Dobrze.
No, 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 prawie. Tu. No. I kup teraz. Zaznacz sobie tier trzeci. I teraz wpisz fire.
Tu?
Tak, tu do góry. No. Fire. Fire się pisze.
No, wiem.
No.
A ty masz tą dziwną klawiaturę.
No, kup sobie go.
Które?
Pierwszego od góry. Tak, tak. Jedną sztukę. Jedną sztukę.
No już.
No już. No. Teraz yy, wpisz sobie tutaj. No. Yy, robe. R O B E. No, też sobie kup jedną sztukę. No.
A to od kogoś kupuję?
Tak. No i nie masz pieniędzy.
Mhm.
Więc musimy pójść do skrzyneczki. Do skrzyneczki.
I sprzedać osła.
Tak, trzeba sprzedać osły. Bierz oba.
No.
Prawym. Znaczy nie, z shiftem. Lewym z shiftem. No, shift naciśnij lewy. Jezus, do.
No, o co ci chodzi?
No podejdź do tej, to takie kombinacje dziwne. No. I teraz sprzedaj, czyli druga zakładka po prawej. Takie czerwona strzałeczka.
Gdzie?
Po prawej.
Tu?
Po prawej czerwona strzałeczka.
Nie widzę czerwonej strzałki.
Wielka czerwona strzałka.
Aha, tutaj. No nie widziałam tych zakładek.
Dobrze. No, tutaj odśwież. Znaczy tutaj to usuń. Tutaj też usuń. Tu, tu, tu. Daj all. I teraz przewiń na osła.
Osła.
Jest dwa osły. No. Tutaj. Cyk, cyk, cyk. Rozwiń, rozwiń tu, tu strzałeczką.
Aha.
I teraz, no, sprzedaj. Kliknij sprzedaj. Cyk, no. Sprzedaj.
Sprzedać?
No, sprzedaj.
A cenę jak się ustawia?
No sprzedaj! Sprzedajesz po tej cenie zakupu. Nie mamy czasu teraz, żeby czekać, aż ktoś kupi za tysiąc drożej. No. No i już idź do sklepu. Od przodu. No. Teraz y, potrzebujemy y, food. O, no to wpisz y, boots. No. I teraz trójkowe zaznacz. No, będziesz potężnym wojownikiem. Nie możemy jeszcze nosić. No, tak, kliknij.
Tak?
Jedne kup. Jedne!
Nie krzycz, no.
No bo ty chcesz kupić dwadzieścia. No możesz przesunąć ten pasek, a nie klikać.
Mm.
O ja cię.
A ciebie denerwuje, jak ja robię inaczej niż ty.
No bo tak powoli. I jeszcze musisz offhand kupić. Wpisz tom. Ty o e. No, też kup jeden. Przesuń sobie ten pasek. O, właśnie, tak. No. Nice. I jeszcze coś potrzebujemy? Yy... A, hełm jeszcze. No to musisz... My mamy lekki, to jest coal. C O W L. W L, W L. No.
No tanie to.
No wiem. Cyk i teraz wejdź w drzewko, znajdź buty. No tutaj kliknij w to. No. Yy, tak, i naucz się. Naucz się. Cyk.
Dziwne to jest. A po co to tak?
No, odblokowujesz sobie możliwość noszenia. Teraz prawym na po kolei wszystkie te rzeczy zielone.
Zielone.
No, ale zaznacz sobie umiejętności. Tak, to i pierwszy, bo to będzie więcej obrażeń.
Tak?
No, dawaj buty teraz. Buty. Nie musisz tego zamykać. No, pierwsze i drugie. No. Teraz książka. Nie musisz tego zamykać. No, załóż ją tylko.
Przestań.
Prawym. No, fire też. Załóż. Cyk. I druga umiejętność. I tu już masz wszystko wybrane i...
I co?
I zbroja. No, tak.
To?
I daj mm, drugą możesz, chociaż... A, i tak nie będziesz drugiej używać. Pierwszą daj.
Mhm.
No, i pierwsze. Tak, pierwsze.
A to jest lepsze.
To? Nie. To daje ci, że szybciej umiejętności używasz, a to ci daje, że więcej obrażeń zadają.
Wolałabym szybciej.
Nie. Wolisz więcej obrażeń. To ty tak...
Wolałabym szybciej wtedy właśnie, lepiej.
Nie, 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 nie. Może ją założysz.
No.
No. I tu. Zjedz to. Zjedz to. Już. Już.
No gdzie to jest?
No zjedz to, nie klikaj X. Czemu kliknąłeś X?
Jak to się je?
No już.
Tu?
No już.
Gdzie ty widzisz?
Taki napis już jest.
Nie? A tu.
Taki wielki pod woreczkiem.
No nie widzę tego.
<laughs> Dobra, no.
<laughs> No to...
Dawaj, przewiń w dół. Swój ekwipunek. No, no, o, to, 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 to. No, użyj. Tak, mamy mapę. Dungeon, jedziemy. No cóż, ponownie odcinek wyszedł bardzo długi, więc na pół. I no cóż, dowiecie się następnym razem, jakie to przygody czekają na Gosię w dungeonie, pierwszym dungeonie, jaki będzie robić, bo no wiadomo, tam to była ekspedycja, a tutaj jest pierwszy z mapy. Także do następnego. Trzymajcie się.